Odcinku?
Człowieku, rób co chcesz.
<laughs> Człowieku. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Adrian i wstawiamy nowe drzwi do garażu. Tak to wygląda, nacięliśmy. Eleganckie drzwi będzie miał dziadek w garażu, więc zaczynamy, bierzemy się za robotę i będziecie widzieć wszystko w odcinku. Jest u nas elektryk wysokich napięć. Tutaj, popatrzcie. Firma Światłowód, jak nie zarobi, to będzie głód. <laughs> Przyjechał do nas Sławek, znajomy z sąsiedniej wioski. Tutaj ładnie montuje, elegancko, puszki markowe. Bo tata miał pięknie zamontowane puszki, nie?
No pięknie.
Na co zabezpieczenie było?
Weź, człowiek.
Na reklamówkę z Biedronki.
Na taśmę. No. No jest, masz tutaj jeszcze. O.
O, proszę bardzo. To tak wygląda. Ale ta to nic w porównaniu do tamtej, co?
Tamta to był kozak, naprawdę.
Tamta była... O, ta klapka się urwała. Proszę bardzo. I tu była dana reklamówka z Biedronki.
Taśmą zaklejone.
<laughs> I taśma zaklejona i jeszcze gumka na koło.
Ale tamta była, powiem ci, tamta była naprawdę szczelna, nie? Bo tak.
Mhm.
Nigdzie wody nie było, a tu było po samym bezpieczniku.
Co?
No.
<laughs> Dlatego przebijało co chwilę.
No, tamto elegancko.
Uciekało. A fazy jak? Tu dobrze są fazy? Faza jest?
Czarny ma p***nięć. Jak zawsze.
<laughs> Fazy pozamieniane. Wszystko tutaj Sławek zmienia nam na gospodarstwie na piąteczki. To jest 16, tak?
Tak, 16 amper.
16 amper, bo tyle wystarczy tutaj. Tak i tak nie ma większej.
Tak musi być.
Tak wyglądają stare drzwi od garażu, jak pamiętacie. Tutaj z tej strony tak pomalowane, z tej strony białe. Zaczęliśmy je szlifować, bo chcieliśmy je dać do malowania, ale stwierdziliśmy, że tutaj kurnik wlazł i trzeba wstawić nowe, bo one za długo nie posłużą. Bo takie są już rozleciałe, bardzo stare. O, proszę bardzo, tutaj wszędzie kornik powchodził. I zadecydowaliśmy, że wstawiamy praktycznie nowe drzwi, bo tu są od pokoju, elegancko pomalowane. Tylko trochę trzeba przerobić, bo inna futryna po prostu będzie wstawiona, a futryna jest wyższa. Nie chcemy jej obcinać, z tego względu, że ona jest ładnie tutaj sklejona, nie wiem, ale tutaj jest na gwoździe ładnie zmocowana. Na takie puzzle. Tylko trzeba będzie ją troszeczkę skrócić o te, nie wiem ile to było, 6 czy 7 centymetrów, bo potrzebujemy 22, a ona ma chyba 27, to 5 centymetrów.
Jest, dobrze? Człowieku, nie rób wstydu.
Zobacz, proszę bardzo. Jest w oczku, jest.
Kurwa, proszę bardzo, jest.
No masz.
Proszę bardzo. No. I cyk reklama.
I cyk reklama.
<laughs> Dobra, idziemy.
Kałki starczą?
Zbierze ten
Kurwa, chłopie. Dziadek tutaj detem wiedzie.
No.
Co? Ale to za długie. Co?
Czemu?
Nie?
Normalnie. Człowiek. Wsadzasz
Ten kołek nie ma wstydu, chłopie. Jak to wejdzie, na jeden kołek wystarczy.
No, na dwa.
<laughs> No.
Na skos.
Wygląda. Spawarka Markowa przechodzi renowację. Proszę bardzo. Sławek tutaj zmostkuje chyba ten tutaj pierdzielnik i teraz nie będzie się tak grzała i wentylatorek prawdopodobnie będzie jakiś może wymieniony, nie wiadomo. Tu będzie jeszcze masa zrobiona, bo jest po prostu zespawała się i wtedy tak nie działa poprawnie, jak powinna działać. Dodatkowo nowe kable dostanie. Siła, masa <laughs> i po prostu jeszcze od wszystko będzie wydłużone. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Kurde, bajka. Ile panie?
Darmowe. No darmowe, na poważnie.
Tak, nie gadaj.
Za darmo?
Kurwa, wczoraj nie ma dzisiaj.
Kawę z miodem pijesz?
No, normalnie można.
I teraz już wiecie, po co to miejsce było robione, ten magazynek. To jest kawiarnia. Tu pijemy kawę, bo nie mieliśmy gdzie.
A tam będzie gorzelnia.
Co ty? Tam nic nie będzie.
Tam będzie bigos gotowany.
Coś kopało.
To tam może nie jest, wiesz?
Masz baterię?
Litości, litości.
Nas by jednak interesowała nieco większa precyzja.
Rzuć pieniądz. Odpalić ci halogen?
Jeszcze lepszy.
Kurwa. Kurwa. Coś brakuje, nie?
Co pan robi?
Panowie, pragniemy, byście się wytłumaczyli.
Mógłby drzwi zamknąć, to nie, bo mu kurz leci.
Adrian! Zamknąć drzwi! Ty! Przemek, zamknij drzwi, bo piździ!
Panowie, jak widać, dalej realizują własną wizję artystyczną.
Co komu w duszy gra? Emanacja artystyczna plus rękodzieło powinny dać fajny efekt.
Człowiek. Lepiej niż w jantarze.
Nie! Jak w tą, to będą się domykać.
Słyszysz? Będziesz miał lepiej niż w jantarze. W jantarze musisz czekać, aż się obrócą, nie?
Tak?
A tu będzie tylko jep!
Załóż skrzydło, zobaczymy, czy się zamykać. Trzeba je...
A ty?
No, ja nie mam nic. Człowiek, jak to jest przekoszone. Ty, środka nie ma, Przemek, weź pierdolnij.
Środka nie ma.
Jak k***a nie może być środka?
Normalnie.
Trzeba ustawić, przykołkować i będzie dobrze.
Czuję się jak w usterce, nie?
Witam pana! Piąsia! Czy oby wiertło do metalu to dobry wybór?
A takie wejście musi być rak nie zmieścił, kurwa.
Bądź co bądź wiercimy w cegle.
Tutaj.
Wejdź, to...
No nie!
No
Cała ściana chodzi! Ty, tutaj trzeba większego jednak. Zobacz, cała ściana.
Kurwa, nie ruszaj tego!
Pianka przytrzyma! Nie!
Dawaj kołka, póki się trzyma.
Ej, całe szczęście, że w cegłówkę, a nie w zaprawę, bo byś całą koncepcję tutaj zepsuł.
Kołek nie wejdzie, zaraz go rozklepią. Najważniejsze, kiedy robimy takie otworki, to upewnić się, że rozmiar wiertła odpowiada rozmiarowi kołka.
Ciągnij.
Co?
O, wyciągnij.
Nie wyciągnę go teraz.
Kombinerami!
O!
O.
Naładowała się.
Spawarka przestała chodzić.
Mocno!
A co, jednak poszedł krzywo? Nie trafiłem w dziurku.
Kurwa, usterka normalnie.
Wiesz, przytrzymał.
No ale w którą stronę?
A Przemek...
Środek.
To się przestawiło teraz i tam może w dziurę trafić.
Mur się przestawił?
No!
<laughs> On całe lata.
No to się przestawiło i teraz przeszło przez to, ale tam już oprócz, bo nie ma tam gdzieś dziura. No ruszaj ścianą.
Kurwa.
O!
O, weszło.
Widziałeś?
Człowieku!
Kurwa, to nie będzie trzymać, chłopie.
Bo piana będzie trzymać.
Prawdziwa polska budowa.
O, szybko idzie.
Praca zespołowa, co nie?
Nie ma szans, panowie.
No i ile styropianu jest? No. 10, 20. Kurwa, nikt nie wie, nie? No to dobra, kołki wziąć największe jakie były. Tu pasował komentarz. Czekaj, się kręci.
Tylko spokojnie.
Kurwa, poszło.
No kuła, trzymasz czy nie?
Czekaj.
Powiem ci teraz tak. No.
Nie trzaskaj,
Panie kierowniku, ile za robocizna?
Nie no. Powiem tak.
Nie wiem. Bez faktury 200, z fakturą 300.
Jeszcze drożej.
Ja chcę fakturę. O kurwa, panie, to ja muszę działalność założyć. <laughs>
Dobre.
Nie ma szans, panowie.
Tyki oleju trochę. Dawaj.
To nie. A, aż wyżygała nawet. O, mamy to. Weź mu to załóż.
Uchwyt do żłobienia <laughs> elektropowietrznego.
Powietrznego do spawarki. Ale widzisz? 324 zł.
Załóż mu to.
Co, będzie spawał? On będzie ciął tym.
Normalnie.
Dziś tak się pracuje po 22.
Za grubo wchodzi. To już jeszcze nie.
O, wiesz. Parkowe drzwi. Wyszedł.